Prezydent Karol Nawrocki zabrał głos w sprawie Wołodymyra Żurawlowa, obywatela Ukrainy, którego Niemcy podejrzewają o udział w sabotażu rurociągu Nord Stream. Warszawski sąd odmówił jego wydania i nakazał zwolnienie z aresztu.
Jak wiemy, mamy wyrok niezależnego polskiego sądu z jednej strony i bardzo dobrze, że pan Żurawlow zostaje w Polsce. Ja rzeczywiście zgadzam się z tym, że po stronie niemieckiej mógłby nie czekać go sprawiedliwy proces, bowiem pamiętam, drodzy Państwo, że Nord Stream dwa było przedsięwzięciem, które miało przecież dawać zyski państwu niemieckiemu i wówczas nie było ważne to, że Rosja zbroi się do wojny za sprawą miliardowych zysków z tej transakcji. Trzeba pamiętać, że mówimy o porozumieniu państwa, które dotowało agresora za sprawą kupowania gazu i mówimy o państwie agresorze w czasie wojny, jaką obecnie przeżywamy za naszymi wschodnimi granicami. Wydawać by się mogło, że sytuacja jest zupełnie wyjątkowa i szczególna. Nie można karać za to obywatela Ukrainy, że w czasie, gdy jego państwo jest demolowane przez Władimira Putina, angażuje się w tego typu działania. Zgadzam się z tą opinią, choć oczywiście to jest tylko moja z kolei opinia. Biorąc pod uwagę interesy państwa niemieckiego w kontekście Nord Stream dwa, można zakładać, zresztą tak też brzmiała część sentencji wyroku, można zakładać, że tam argumenty biznesowe czy ekonomiczne wzięłyby górę nad zdrowym rozsądkiem.
Subskrybuj i daj znać, co o tym sądzisz.